Witam, dzień dobry, program Brodacz pyta, kolejny z cyklu wywiadów wyborczych, a dziś moim gościem jest pan Mieczysław Grzegorz Gołuński, burmistrz Kartuz. Witam serdecznie.
Witam bardzo serdecznie Państwa. Dzień dobry, miło mi.
Panie burmistrzu, pana przeciwnicy, oponenci często powtarzają taki argument dotyczący kartuskiego deptaku, jednak jak widzimy dzisiaj coś tam się dzieje, tak? Wiemy, że są wykonywane prace. Czy może pan coś o tym więcej powiedzieć?
Doszliśmy do wniosku, że ta śliskość, która się pokazała, i za to mogę przeprosić mieszkańców, bo byliśmy pewni, że to, co zaprojektowali projektanci, naprawdę sprawdzi się. Okazało się, że w pewnych momentach jest ślisko. Dzisiejsze również prace pokazały to, że nie trzeba wymieniać deptaku nawierzchni. Chcemy zastosować w tych najbardziej newralgicznych miejscach i pokazać naszym mieszkańcom, że wychodzimy naprzeciw, wsłuchując się w ich rzeczywiście sugestie. Jest zastosowany pewien środek, który bardzo uszorstni tą nawierzchnię i myślę, że to, co dzisiaj jest robione, szczególnie przy tych dwóch najbardziej newralgicznych miejscach, przy kwiaciarni Goździk i przy kwiaciarni i przy Jance. I to w tej chwili naprawdę myślę, że pokaże naszym mieszkańcom, że jest na to rozwiązanie i tutaj wsłuchujemy się w ten problem i na pewno go rozwiążemy.
Jest taki pomysł, żeby ewentualnie całym deptakiem się zająć, czy jakby zobaczymy, na ile to rozwiązanie się sprawdzi?
To znaczy na pewno tak, natomiast chcieliśmy, tak jak powiedziałem, utrzymać go, żeby ciągle był czyściutki. Gdybyśmy zastosowali bezpośrednio to, co sugerowano nam, sypanie bardziej piasku, a nie soli, byłoby na pewno bardziej skuteczne. Ale tutaj chcieliśmy wyjść naprzeciw naszym działającym punktom handlowym, żeby nie wnosić ewentualnie brudu do sklepów. Chcieliśmy tutaj po prostu być dobrzy dla jednych i dla drugich, a jednak czasami trzeba wybrać ten najlepszy środek, który będzie mówił o bezpieczeństwie.
Panie burmistrzu, oponenci skupiają się na tych negatywach wokół pana. Ja bym troszkę też chciał się skupić na pozytywach, bo jednak jest co podsumowywać. Kadencja dobiega końca, inwestycji też było wykonanych dużo. Jakie takie najistotniejsze zadania mógłby pan wymienić?
No myślę, że najważniejszym zadaniem, tym, za które również uzyskaliśmy w poniedziałek wyjątkowe wyróżnienie Rzeczpospolitej za w ogóle najlepszą inwestycję w przestrzeń zieloną, czyli ochronę środowiska, nasze kartuskie jeziora. Myślę, że marzenie sprzed 50 lat wielu ludzi, wielu mieszkańców stało się dzisiaj faktem. Jest to wyjątkowy projekt pionierski na skalę całej Europy. Wykonaliśmy czyszczenie, wybraliśmy ponad 1 000 000 metrów sześciennych osadów z jezior kartuskich, co spowodowało, że dzisiaj przejrzystość, czystość tych jezior jest dająca gwarancję do możliwości skorzystania z kąpieli nawet. Zresztą już widzieliśmy w ostatnich, nawet ktoś w filmiku pokazał, że Osoby już się kąpią. Rzeczywiście Klasztorne Małe, jak i Klasztorne Duże w tej chwili mają już wszelkie prawa do stworzenia kąpieliska. Zresztą dlatego też przygotowujemy się już do ogłoszenia przetargu na budowę kąpieliska przy Jeziorze Klasztornym Dużym. To jest, myślę, że największe osiągnięcie, ale oczywiście tych osiągnięć jest o wiele więcej. Budowa węzła integracyjnego, to co nas wszystkich w powiecie również integruje, że stworzyliśmy piękny dworzec łącznie z dworcem kolejowym i autobusowym. Ta cała jak gdyby machina pokazała, jak ogromna ilość osób korzysta z komunikacji publicznej i na tym bardzo nam zależy. No i oczywiście to ostatnie wydarzenie, które również wspólnie z panem marszałkiem ogłosiliśmy, rozpoczęcie inwestycji tak bardzo oczekiwanej drugiego etapu obwodnicy Kartuz, ale trzeba też również powiedzieć, że już jest realizowany również projekt trzeciej części, czyli tej od ulicy Gdańska poprzez Kościerską w stronę wyjazdu na Bytów. Więc cały czas coś się dzieje. Oczywiście bardzo dużo inwestycji w oświacie. I tutaj możemy być dumni, że poziom oświaty kartuskich szkół jest na bardzo wysokim poziomie. Możemy powiedzieć, że nawet lepszy jak w wielu szkołach trójmiejskich, gdzie czasami pokazywano je za przykłady. Natomiast również budowa hal sportowych, rozbudowa szkół, no i upragnionej hali widowiskowo-sportowej w Kartuzach, która jest budowana przy szkole numer 2, szkole w Brodnicy. Wybudowaliśmy w Łapalicach, teraz dwie kolejne hale Olimpie w Prokowie i w Łapalicach. To właśnie pokazuje to, że ciągle inwestujemy, ale tym bardziej, że pozyskaliśmy największą ilość środków finansowych w tych wszystkich środkach, które uzyskaliśmy pierwsze miejsce poprzez w samorządności polskiej, które uzyskaliśmy w ostatnim okresie czasu w środkach infrastrukturalnych.
Pana konkurent Andrzej Bystron poruszył temat w ostatnim wywiadzie zadłużenia gminy. On jakby stwierdził, że pan spowodował to duże zadłużenie w trakcie swojej pracy samorządowej. Czy pan chciałby się do tego wątku jakoś odnieść?
Myślę, że oczywiście należy, bo naszym mieszkańcom należy się prawda. Myślę, że pan Andrzej, nawet będąc radnym, powinien troszeczkę zapoznać się i chcąc być burmistrzem, powinien sprawdzić, jak rzeczywiście wygląda sytuacja. Proszę Państwa, gdy obejmowałem urząd po mojej poprzedniczce, stan zadłużenia był na poziomie 58% w stosunku w skali dochodów, czyli dochody wówczas gminy były na poziomie 98 milionów, a zadłużenie 50, prawie 8%. To proszę zobaczyć, ponad 57 milionów zadłużenia, czyli połowę budżetu, połowę dochodu. Natomiast dzisiaj wygląda sytuacja zupełnie inaczej, ponieważ w tej chwili dochód gminy to jest na poziomie 223 milionów złotych. Z tego zadłużenie jest 39%.
Więc zobaczcie Państwo, jaka duża różnica. Ale proszę zwrócić szczególnie na jedną uwagę. I to powinni ewentualnie ci, którzy ubiegają się o jakiekolwiek funkcje w Radzie, troszeczkę zapoznać się z tymi materiałami, ale rozumiem, że to pewnie wymaga czasu i wiedzy. Jak podwoiliśmy majątek gminy. Ten majątek gminy z 200, prawie 30 milionów wzrósł do 440, więc ogromna ilość środków finansowych, która została wydatkowana, podwoiła majątek gminy, czyli tą wartość, czyli nasz majątek gminy jest ogromny i to jest właśnie chyba tą miarą przeznaczenia. Natomiast ilość pozyskanych środków finansowych, prawie 150 milionów złotych, no niestety nie da się wykorzystać tylko i wyłącznie z dochodów, bo jak Państwo wiedzą, te dochody były przez pewien moment gminą okrajane, więc nie mogliśmy się inaczej by posiłkować dochodami własnymi, stąd skorzystać musimy z kredytów. To jest, kiedyś kredyty były prawie że na poziomie zerowym, więc tutaj nie było żadnych naprawdę zagrożeń. Natomiast ilość inwestycji zrealizowanych jest ogromna i z tego mam ogromny, jak gdyby taką naprawdę satysfakcję i tutaj ogromny szacunek dla moich również współpracowników, którzy razem ze mną staraliśmy się pisać o wiele projektów, żeby być liderem w pozyskiwaniu środków unijnych.
Pana przeciwnicy, ośmielę się powiedzieć, stworzyli takie hasło jak obwodnica kwiaciarni, tak? Natomiast po materiale, który Państwo opublikowali ostatnio jako Urząd Miasta, pojawiły się dyskusje, że może jednak mają Państwo dobrą propozycję, jeżeli chodzi o tą promenadę. Co Pan może na ten temat powiedzieć?
To znaczy, wiele lat ubiegaliśmy się, żeby zakończyć ten nieszczęśliwy kawałek kilkudziesięciu metrów, ale niestety uciążliwość sąsiedzka nie zna granic, można tak powiedzieć. Jest mi przykro z tego tytułu, że te parę metrów niestety nasi mieszkańcy muszą chodzić czasami w złych warunkach, ale jak Państwo widzą, już zostaliśmy niemalże troszeczkę przymuszeni, żeby pokazać, bo zrobiono z tego taką otoczkę jak gdyby polityczną. Ja rozumiem, że osoby chcą startować i chcą zabłyszczeć albo szukają jak gdyby punktu zaczepienia, co ewentualnie by można czego się przyczepić. Natomiast słuchajcie Państwo, od 2016 roku już dawno było to planowane realizację tych zadań inwestycyjnych, połączenie właśnie promenad. Jeżeli Państwo zobaczycie, już kilka lat temu zakończyliśmy ścieżkę rowerową, która biegnie z centrum miasta właśnie przy Kamieniczkach. Tam dochodzi ścieżka, jak Państwo zobaczą, od placu Brunona i tam się kończy, ponieważ miała stamtąd przejść dalej brzegiem jeziora do promenady istniejącej nad jeziorem Karczemnym. Natomiast to niemożliwość tego zakończenia doprowadziła nas do tego, żeby to zrealizować. To zadanie, które zaczęli jeszcze poprzednicy, my to kontynuujemy.
Musimy po prostu zrobić to specustawą. Natomiast nie ma to nic wspólnego z żadną obwodnicą. Jest to po prostu robienie i nakręcanie jak gdyby takiej spirali propagandy, ewentualnie wyborczej. Natomiast my mówimy tylko i wyłącznie głównie o połączeniu promenad, tak aby bezpiecznie można było przejść. Chcę powiedzieć również, że zakupiliśmy grunt od właściciela jeziora, ponad pół hektara ziemi, na którym chcemy stworzyć kolejne miejsce do rekreacji i do wypoczynku, aby nasi mieszkańcy mogli z tego korzystać, zrobić wypożyczalnię sprzętu. Na naszych stronach internetowych można już obejrzeć. Mam nawet tutaj ze sobą, mogę pokazać, jak to wyglądać będzie. Więc chcemy zrealizować zadanie tak, aby udostępnić brzegi jezior, to co jest dzisiaj już naszą chlubą, czyste jeziora, aby wszyscy mogli z tego korzystać. I myślę, że podejrzyjmy to w ten sposób. I ja odsyłam do, tak jak Pan tutaj już wielokrotnie powtarzał w innych wywiadach, do naszych filmików nawet, bo to gmina pokazała w tej chwili i nagrała film, aby pokazać naszym mieszkańcom naprawdę, jak wygląda sytuacja związana z tą akurat częścią naszego zagospodarowania ścieżek. To pokazuje, w jaki sposób się borykaliśmy wiele lat. Natomiast my w ten sposób również chcemy dać szansę właśnie tej pani do tego, aby mogła naprawdę korzystać z uczciwego i solidnego i zgodnie z pozwoleniem wjazdu. Więc naprawdę chcemy załatwić temat polubownie, pomimo to, że jestem ciągle atakowany przez tą panią, chodzę od sądu do sądu, można powiedzieć, ale tylko i wyłącznie w tej kwestii.
Panie burmistrzu, kampania wyborcza trwa, ma pan trzech konkurentów. Gdyby miał pan w jednym, dwóch zdaniach coś powiedzieć o każdym z nich, co by to było?
Znaczy, każdy dzisiaj jest wolnym człowiekiem i ma prawo oczywiście startowania i ocenia sam swoje możliwości i co sobą w życiu osiągnął. Ja mam możliwość pochwalić się wieloma rzeczami. Nie mówię, że wszystkie zawsze są najlepsze, bo tylu, ile jest zwolenników, tyle jest i przeciwników. Natomiast no, każdemu życzę wszystkiego dobrego.
Panie burmistrzu, jeżeli ponownie, że tak powiem, zostanie pan włodarzem po tych wyborach, co przyniesie przyszłość dla Kartuz? Jaka będzie kolejna kadencja?
Kolejny etap wielu działań inwestycyjnych, bo jak Państwo w budżecie możecie wyczytać, ponad 53 miliony złotych jest na inwestycje. Wiele rzeczy już jest w trakcie realizacji i są podpisane umowy, ponieważ mamy umowy do również 2026 roku rozpisane, duża ilość dróg, ścieżek rowerowych. To, na czym bardzo nam zależy, no i oczywiście budowa i rozbudowa bazy oświatowej, no i ważna kanalizacja, bo o tym ciągle mówimy. Nie udało nam się pozyskać wielkich środków na całość zadania, na przykład na budowę Brodnicy, Ręboszewa i Smętowa, ale udało nam się, idziemy jak gdyby po kolei od miejscowości, czyli zaczynamy mniejszymi krokami budować tą kanalizację, ale też trzeba to przyznać, że Umówiliśmy się tak z mieszkańcami Brodnicy Górnej, że jeżeli uda nam się pozyskać środki, to oczywiście budujemy kanalizację, bo to jest projekt na ponad 30 milionów złotych, ale jeżeli uda nam się pozyskać na szkołę, co ważniejsze. No więc wszyscy mieszkańcy wspólnie na zebraniu określili, że ważniejsza jest szkoła, rozbudowa szkoły i budowa hali sportowej, a potem kanalizacja. Więc praktycznie można powiedzieć, że realizujemy dzisiaj jedno i drugie, bo będziemy to po kroku budować, no ale szukamy rozwiązań tak, aby co roku, i to tutaj również chciałbym powiedzieć, że co roku budujemy kolejną infrastrukturę kanalizacji sanitarnej w każdej naszej miejscowości, bo Łapalice rozbudowujemy już po raz drugi, zbudowaliśmy kolejną część w Mezowie, a teraz zrobiliśmy Kosy.
Chcę też Pana o opinię zapytać, ponieważ w tej chwili do rad generalnie, ale też do Rady Miejskiej w Kartuzach startuje bardzo wiele młodych osób. I co Pan sądzi o takim trendzie? Potrzebna jest taka zmiana pokoleniowa, jeżeli chodzi o radnych?
Oczywiście młodzież zawsze przynosi świeży pogląd na wiele spraw. Czasami może ci, którzy już są od kilku lat, nie zauważają pewnych zmian. Natomiast trzeba być otwartym na młodych i zresztą też inwestujemy w oświatę, a to po to, żeby młodzi nas kiedyś mogli zastąpić.
Panie burmistrzu, gdyby miał Pan w dwóch albo trzech zdaniach przekonać wyborców do tego, żeby ponownie zaufali Panu, zagłosowali na Pana, co by Pan powiedział? Może Pan się zwrócić do tej kamery.
Szanowni Państwo, znacie mnie Państwo. W Komitecie Wyborczym Zrzeszeni dla Kaszub mamy Waszych znajomych, przyjaciół, mamy sołtysów, mamy osoby, które pracują na rzecz naszego środowiska, są osobami znanymi i sprawdzonymi. Myślę, że warto oddać głos na Komitet Wyborczy Zrzeszeni dla Kaszub, a przy okazji na również moją osobę. Myślę, że sprawdziliście Państwo mnie w działaniu, że jestem skuteczny w pozyskiwaniu środków europejskich, ale również i w realizacji wielu, wielu zadań, na których czekaliśmy nawet wiele lat.
Panie burmistrzu, ja oczywiście życzę powodzenia. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia przy urnach wyborczych 7 kwietnia. Pozdrawiam Państwa.